Witam, zapraszam na pyszne placki z ryby. Odmrożone filety osączam z nadmiaru wody i jeszcze przy pomocy ręcznika papierowego obsuszę je troszkę, żeby nie miały zbyt dużo wody. Teraz już tylko wystarczy pokroić na kawałki wygodne do rozdrabniacza. Dodaję taką niedużą jedną cebulkę, jedno jajo. Dodam także troszkę przyprawy ziołowej, oregano, tymianek i jedną taką sporą łyżkę kaszy manny, ale może być też bułka tarta. Przyprawię jeszcze solą do smaku i odrobiną pieprzu. No i wszystko miksujemy na miałko. Lepiej usmażyć je jako placuszki, niż robić z nich kotlety i dodawać więcej bułki, bo wtedy będą niesmaczne. A jako placki zobaczycie, że będzie również bardzo dobrze. Smażę około 3-4 minut na niedużym płomieniu. Placuszki osączam na bibułę. Bardzo proste danie z kaszą jaglaną, szybki sos na rosole. Dzisiaj dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Zapraszam na kolejne filmy.